Usiądź wygodnie w pozycji półlotosu z wyprostowanym kręgosłupem. Zwiń palce, aby opuszkami dotykać górnej części dłoni. Kciuki zachowaj wyprostowane. I teraz unieś ramiona pod kątem sześćdziesięciu stopni. Podczas wydechu powietrze jest energicznie wydychane przez nos poprzez przyciśnięcie pępka w stronę kręgosłupa. To dzieje się automatycznie, gdy szybko wydychasz powietrze przez nos. Wdech i wydech przez nos są równomiernie, bez żadnej przerwy między nimi. Zamknij oczy i skup się na swojej intencji. Kontynuuj przez minutę, na koniec weź głęboki wdech, wstrzymaj go, zaciśnij mięśnie krocza, jednocześnie wyprostuj palce, szeroko je rozłóż. Wytrzymaj jak najdłużej, a potem powoli opuść ramiona, wydychając powietrze.